Kolejną ustawą, uchwałą, którą się zajmiemy, jest to uchwała w sprawie zatwierdzenia, zatwierdzenia taryfy dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzania ścieków, druk numer trzysta dziewięćdziesiąt sześć. Otwieram dyskusję. Chciałbym tutaj wskazać, że wszystkie komisje przyjęły projekt uchwały jednomyślnie. Tutaj pytanie do przewodniczących, czy były jakieś wnioski od radnych w sprawie tej uchwały? Chyba raczej nie. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w dyskusji? Jest z nami pan prezes spółki Pelkom. Także jest okazja ewentualnie dopytać. Jak widzimy, sumarycznie stawka za wodę ulega obniżeniu, ale w zeszłym roku, jak wszyscy wiemy, na mocy uchwały, którą podjęliśmy, yy, mieszkańcy korzystali z dopłat. W tym roku ten projekt uchwały, który państw, który teraz procedujemy, nie przewiduje takich dopłat, w związku z czym sumarycznie yy, mieszkańcy będą płacili za yy, te usługi o około cztery procent więcej. Jeżeli nie ma głosu w dyskusji, przystępuję do przedstawienia projektu uchwały. Uchwała Rady Miejskiej w Pelplinie w sprawie zatwierdzenia taryf dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzania ścieków. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu dwudziestego czwartego ustęp pierwszy ustawy z dnia siódmego czerwca dwa tysiące pierwszego roku o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę i zbiorowym odprowadzaniu ścieków Rada Miejska w Pelplinie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Na wniosek doręczony do Urzędu Miasta i Gminy Pelplin w dniu osiemnastego kwietnia dwa tysiące czternastego roku, dostarczony do tutejszego urzędu w tym samym dniu, zatwierdza się taryfy dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzania ścieków na okres od dnia pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku do dnia trzydziestego czerwca dwa tysiące piętnastego roku, opracowane przez Pelkom spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Paragraf drugi. Taryfy stanowią załącznik numer jeden niniejszej uchwały i mają zastosowanie do zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzania ścieków realizowanych przez Pelkom spółka z o o na terenie miasta i gminy Pelplin. Paragraf trzeci. Do stawek określonych w taryfach zgodnie z załącznikiem numer jeden dolicza się podatek V A T w wysokości ustawowej. Paragraf czwarty. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego i wchodzi w życie po czterdziestu dniach od dnia ogłoszenia z mocą obowiązującą od dnia pierwszego lipca dwa tysiące czternastego roku. W uzasadnieniu czytamy, że spółka Pelkom eksploatująca urządzenia służące do zaopatrzenia ludności wodę i do Odbiory ścieków złożyła w ustawionym terminie wniosek o zatwierdzenie taryf dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzania ścieków na terenie miasta i gminy Pelplin w okresie od pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku do trzydziestego czerwca dwa tysiące piętnastego roku wraz z wymaganą prawem kalkulacją cen i stawek. Taryfy opracowane przez operatora sieci zostały z-, zweryfikowane przez burmistrza miasta i gminy Pelplin pod kątem zgodności z przepisami ustawy o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę i zbiorowym odprowadzaniu ścieków oraz rozporządzeniem ministra budownictwa z dnia dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące szóstego roku w sprawie określenia taryf, wzoru wniosków o zatwierdzenie taryf oraz warunków rozliczenia, rozliczeń za zbiorowe zaopatrzenie w wodę i zbiorowe odprowadzanie ścieków. Najistotniejsze proponowane zmiany stawek dla gospodarstw domowych i obiektów użyteczności publicznej wynoszą: za dostarczoną wodę trzy przecinek pięćdziesiąt złotych netto za metr sześcienny, wzrost o piętnaście groszy. Za y, y, ścieki wprowadzane y, do gminnych urządzeń kanalizacyjnych cztery osiemdziesiąt pięć netto y, za metr sześcienny, wzrost o dwadzieścia cztery grosze, przy jednoczesnym braku dopłaty ze strony gminy Pelplin do ścieków, która poprzednio, w poprzedniej taryfie wynosiła sześćdziesiąt groszy netto za metr sześcienny. W przedstawionej kalkulacji spółka nie przewiduje osiągnięcia rentowności na działalności wodociągowo-kanalizacyjnej, a jedynie próbę pokrycia ponoszonych kosztów, a w tym pokrycie potrzeb inwestycyjnych. W omawianym roku taryfowym największe zadania inwestycyjne to budowa kanalizacji na ulicy Strzelnica oraz na ulicy Wbudowanie w Pelplinie, kontynuacja rozbudowy z remontem budynków ciągu technologicznego stacji uzdatniania wody w Wielkim Garcu, konieczna ze względu na usunięcie nadmiernej ilości fluorków, jak i przygotowanie do zaopatrzenia w wodę tejże stacji mieszkańców Niziny Walichnowskiej. Rozbudowa budynku oczyszczalni ścieków w Pelplinie. W związku z powyższym przedkłada się projekt uchwały w celu podjęcia. Kto z pań i panów radnych jest za, za przyjęciem proponowanego projektu uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została przyjęta jednomyślnie. Kolejną uchwałą, na którą się teraz pochylimy, jest to projekt uchwały w sprawie wniosku o zatwierdzenie taryfy dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę, druk numer trzysta dziewięćdziesiąt siedem. Otwieram dyskusję. Yy, Tu jest, tak jak już wspomniałem, przy, przy uchwalaniu porządku obrad, projekt został zmieniony, zmieniło się również jego tytuł tej uchwały. Projekt przewiduje, zgodnie z sugestią komisji, dopłatę do, do opłat, do opłat za dostarczanie wody i odprowadzanie ścieków. Powoduje to, że ceny na terenie Kulic i na terenie gminy Pelplin będą takie same. Koszt tej usługi na terenie gminy Kulice jest wyższy. Usługa ta jest realizowana przez spółkę Reftal Agri, ale radni zaproponowali rozwiązanie, w której By te koszty rekompensowało z budżetu gminy. Jest to w skali roku około dziesięć tysięcy złotych, także nie jest to wielka kwota, spowoduje, że wszyscy mieszkańcy będą mieli te same stawki za wodę. Dotychczas no, mieszkańcy Kulic mieli niższe stawki, aniżeli pozostała część gminy, ale myślę, że tu solidarnie będzie, aby te stawki wyrównać. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos w dyskusji? Tak? Bardzo proszę. Pan radny Grzywacz.
Chciałbym tutaj podziękować panu burmistrzowi za dostosowanie tych stawek i ujednolicenie ich w skali gminy, ponieważ wzrost tych cen, wzrost cen wody w miejscowości Kulice Stocki Młyn no, znacznie, znacznie i przekraczałby może możliwości opłat przez niektórych mieszkańców naszej wsi, więc chciałem tutaj podziękować z swojej strony oczywiście i ze strony mieszkańców Kulic.
Dziękuję. Dziękuję panu radnemu. Na pewno to spowoduje, że te realne stawki, które będą obowiązywały, spowodują, że ściągalność będzie skuteczniejsza. Mam nadzieję taką. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos w dyskusji? Jeżeli nie ma głosu w dyskusji, zamykam dyskusję i przystępujemy do przedstawienia projektu uchwały. Uchwała Rady Miejskiej w Pelplinie w sprawie wniosku o zatwierdzenie taryfy dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę oraz ustalenia wysokości dopłat do taryfy dla odbiorców usług wodociągowych. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu dwudziestego czwartego ustęp pierwszy ustawy z dnia siódmego czerwca dwa tysiące trzeciego roku o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę i zbiorowym odprowadzaniu ścieków Rada Miejska w Pelplinie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Na wniosek doręczony do Urzędu Miasta i Gminy Pelplin w dniu osiemnastego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku dostarczony do tutejszego urzędu w tym samym dniu zatwierdza się taryfy dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę na okres od pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku do dnia trzydziestego czerwca dwa tysiące piętnastego roku opracowane przez Restal A G Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, siedziba Garbary trzy, osiemdziesiąt pięć dwieście dwadzieścia dziewięć Bydgoszcz, Gospodarstwo Rolne w Kulicach, Gmina Pelplin. Paragraf drugi. Taryfy stanowią załącznik numer jeden niniejszej uchwały i mają zastosowanie do zbiorowego zaopatrzenia w wodę realizowanego przez Restal A G Spółka z o o, siedziba ulica Garbary trzy, osiemdziesiąt pięć dwieście dwadzieścia dziewięć Bydgoszcz, Gospodarstwo Rolne w Kulicach, Gmina Pelplin. Paragraf trzeci. Ustala się dopłatę dla gospodarstw domowych obiektów użyteczności publicznej do jednego metra sześciennego wody odbieranej z urządzeń wodociągowych w okresie obowiązywania taryfy w wysokości trzydziestu trzech groszy netto. Paragraf czwarty. Do stawek określonych w taryfie zgodnie z załącznikiem numer jeden dolicza się podatek V A T w wysokości ustawowej. Paragraf piąty. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego i wchodzi w życie po czterdziestu dniach ogłoszenia z mocą obowiązującą od dnia pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem proponowanej treści uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została przyjęta jednomyślnie.